Tak jak obiecałam, już teraz będzie tanecznie na antenie Radia Nakło. Posłuchajcie.
Master-Dance w Radiu Nakło. Spotkania z tancerzami kadry narodowej i Polski w sportowym tańcu towarzyskim 2025. Amelia Wiśniewska i Kamil Semrau zdradzą kulisy rywalizacji i treningów. Zapraszamy w każdy pierwszy i trzeci poniedziałek miesiąca po godzinie 16.
Cześć, z tej strony Master-Dance i Kamil Semrau.
Amelia Wiśniewska Jesteśmy tancerzami kadry narodowej z Bydgoszczy i z Nakła, a swoje zajęcia prowadzimy w Sępólnie Krajeńskim.
Posiadamy najwyższą międzynarodową klasę taneczną S w stylu latynoamerykańskim i walczymy również o tę samą najwyższą klasę międzynarodową S w stylu standardowym.
Zapraszamy słuchaczy radia do spojrzenia na taniec towarzyski z naszej perspektywy. Opowiemy o magii, emocjach oraz kulisach przygotowań do naszych zawodów.
Znajdziecie nas na www.master-dance.pl.
Dzień dobry w poniedziałek. Poniedziałek to jest taki dzień, w którym mam okazję spotkać się raz na 2 tygodnie z profesjonalnymi tancerzami tańca towarzyskiego. Kontynuując naszą rozmowę, chciałabym, żebyście teraz opowiedzieli mi, jak się poznaliście.
Poznaliśmy się tak naprawdę na treningu tanecznym, na turniejach tanecznych, na których często się w młodości spotykaliśmy.
Rywalizowaliśmy.
Dokładnie. Rywalizowaliśmy, ale również rozmawialiśmy ze sobą, komentowaliśmy pary, które widzieliśmy.
Jak wpadliście na tą decyzję? Jak to wyszło?
Sytuacja wyglądała tak, że Kamil rozstał się ze swoją partnerką. Ja w tym czasie szukałam już od ponad roku partnera. Było to przekazane mi w tajemnicy, że on się rozstał z partnerką, więc moja pierwsza czynność to było to, że poszłam, powiedziałam mamie i powiedziałam: mamo, muszę mieć z nim próbę.
Czyli taki trochę spisek.
Trochę tak.
I co ty, Kamil, na to wszystko?
Zrobiliśmy próbę, no i co, poszło, zgodziłem się, bardzo mi się spodobało. No i zostaliśmy parą taneczną.
I od tamtej pory jakie sukcesy udało wam się zdobyć?
Od tamtej pory zyskaliśmy tytuł kilkukrotny mistrzów województwa kujawsko-pomorskiego.
Udało nam się również wejść do półfinału Mistrzostw Polski
Wytańczyliśmy drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w stylu latynoamerykańskim.
i dostaliśmy się do kadry narodowej.
No właśnie, opowiedzcie mi trochę o tym procesie, jak to się stało, że w ogóle tam się znaleźliście i jak wyglądał cały ten proces.
Jeździliśmy na wiele turniejów i ogólnopolskich, jak i międzynarodowych WDSF. Znajdowały się one tak naprawdę w rankingu WDSF, co też właśnie spowodowało to, że wysokie miejsce zajęliśmy w tym rankingu, a skutkiem czego było zyskanie tak naprawdę nominacji do kadry narodowej.
Tak naprawdę dzięki całokształtowi naszej rywalizacji udało nam się wejść do kadry Polski.
Mhm. A powiedzcie jeszcze, co to są te WDSF-y?
WDSF to jest Międzynarodowa Federacja Tańca Sportowego, World Dance Sport Federation. Polega ona na tym, że mierzymy się z parami z różnych krajów.
We wszystkich stylach i we wszystkich tańcach z tych styli, tak?
Dokładnie tak.
Okej, bo przypomnijmy, że style są dwa I każdy z nich ma jakie tańce?
Pięć tańców z latynoamerykańskich mamy sambę, czaczę, rumbę, paso doble i jive'a, natomiast w standardowych jest to walc angielski, tango, walc wiedeński, foxtrot i quickstep.
I w tych wszystkich.
We wszystkich się mierzymy.
Słuchajcie, my musimy kończyć już dzisiejszą rozmowę, ale spotykamy się znowu za 2 tygodnie. Będziemy wtedy kontynuować temat bycia w kadrze narodowej oraz jakie obowiązki się z tym wiążą. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Do usłyszenia.
Również bardzo dziękujemy.
I do usłyszenia.
Master-Dance w Radiu Nakło. Spotkania z tancerzami kadry narodowej i Polski w sportowym tańcu towarzyskim 2025. Amelia Wiśniewska i Kamil Semrau zdradzą kulisy rywalizacji i treningów. Zapraszamy w każdy pierwszy i trzeci poniedziałek miesiąca po godzinie 16.